Na kilka godzin przed ślubem mojego brata dostałam wiadomość: nie idź na ślub brata. Sprawdź garaż męża. Na początku pomyślałam, że to żart, ale gdy otworzyłam drzwi garażu, odebrało mi mowę. Zanim zaczniemy, polubcie ten filmik i napiszcie w komentarzach, skąd nas oglądacie. Wasze wsparcie pomaga nam tworzyć więcej poruszających historii. A teraz zaczynamy. Magda poprawiła koronkowy kołnierzyk swojej sukienki i wygładziła niewidoczne zagnięcenia na spódnicy. To był wyjątkowy dzień, ślub Kuby, jej młodszego brata. Cała rodzina czekała na to wydarzenie z niecierpliwością. Kuba był oczkiem w głowie wszystkich, duszą towarzystwa, a każdy życzył mu szczęścia z Wiktorią. Magda, jako starsza siostra, czuła wobec tej chwili szczególne emocje. Widziała, jak Kuba rozkwita przy Wiktorii, jak rozświetla się jego twarz, gdy na nią patrzy. Słońce wpadało przez okna mieszkania, wypełniając je przedślubnym zamieszaniem. Mama krzątała się w kuchni, przygotowując tradycyjne paszteciki. Tata sprawdzał listę gości, a Magda kończyła się szykować. Jej mąż, Łukasz, już wyszedł, powiedział, że ma pilne spotkanie z klientem. Nie martw się, kochanie, przyjadę prosto na ceremonię, powiedział, całując ją na pożegnanie. W jego głosie nie było nic podejrzanego, ale Magdę nagle przeszył dziwny niepokój. Spojrzała w lustro. Odbijała się w nim pewna siebie kobieta, spokojna, kochana, stabilna. Pracowała jako księgowa w dużej firmie i była dumna ze swojej zaradności i rozsądku. 10 lat małżeństwa z Łukaszem wydawało się spokojne. Tak, zdarzały się drobne kłótnie i niedomówienia, ale ogólnie życie płynęło stabilnie. A może tylko jej się tak wydawało? Telefon zawibrował w jej dłoni. Nieznany numer. Magda zmarszczyła brwi. Na ekranie widniała krótka wiadomość: nie idź na ślub. Lepiej sprawdź garaż swojego męża. Serce zamarło. Co to ma znaczyć? Kto to napisał? Magda próbowała się opanować. Może to głupi żart albo pomyłka? Ale coś w niej nie dawało spokoju. Cisza, która zapanowała po wyjściu Łukasza, nagle stała się złowieszcza. Przeczytała wiadomość raz jeszcze. Sprawdź garaż. Ale po co? Co mogłoby tam być? Łukasz nigdy nic przed nią nie ukrywał. Zawsze był otwarty i szczery. A przynajmniej tak myślała. Magda wybrała jego numer bez odpowiedzi. Pewnie na spotkaniu, pomyślała, ale niepokój nie odpuszczał. Czuła, jak panika ściska ją w środku. Próbowała zająć się czymś, pomóc mamie w kuchni, ale jej myśli nieustannie wracały do wiadomości.
Nie idź na ślub. Sprawdź garaż. Słowa te wryły się jej w pamięć jak drzazgi. Wiedziała, że nie może tego zignorować. Ale co powinna zrobić? Pojechać tam? Przecież to absurd. Łukasz się obrazi. Pomyśli, że mu nie ufa. Ale jak inaczej pozbyć się tej dręczącej niepewności? Spojrzała na zegarek. Do rozpoczęcia ceremonii zostało jeszcze kilka godzin. Łukasz powinien wrócić lada moment, ale nadal go nie było. I wtedy Magda przypomniała sobie o zapasowym kluczu do garażu. Łukasz kiedyś wspomniał, że zrobił duplikat, tak na wszelki wypadek. Długo nie mogła sobie przypomnieć, gdzie go położył, aż wreszcie przypomniała sobie o starej szkatułce z pamiątkami. Ręce jej drżały, gdy otwierała pudełko. Klucz. Mały kawałek metalu, który mógł wywrócić jej życie do góry nogami. Magda zawahała się. Czy powinna to robić? Czy warto burzyć spokój rodziny z powodu anonimowej wiadomości? Ale ciekawość i niepokój przeważyły. Postanowiła po cichu wyjść i sprawdzić. Tylko na chwilę, upewnić się, że wszystko jest w porządku i zapomnieć o tym dziwnym komunikacie. Magda wyszła z mieszkania, starając się nie robić hałasu. Rodzice niczego nie zauważyli. Zbiegła po schodach i wyszła na ulicę. Słońce oślepiało, ale ona nie czuła jego ciepła. W jej duszy panował chłód. Garaż znajdował się zaledwie kilka przecznic dalej. Szła szybkim krokiem, nie dopuszczając do siebie myśli, co może tam zobaczyć. Zbliżyła się do szeregu szarych, metalowych boksów. Znalazła odpowiedni numer. Garaż Łukasza. Serce biło jak oszalałe. Wyjęła klucz, wsunęła go do zamka. Zamek kliknął, drzwi się uchyliły. Wewnątrz panował chłód i wilgoć. Czuć było benzynę i starymi oponami. Magda włączyła latarkę w telefonie i rozejrzała się. W garażu stał stary samochód Łukasza, wysłużony Polonez. Na półkach narzędzia, części, pudła. Nic niezwykłego. Magda westchnęła z ulgą. Pewnie to była pomyłka. Głupi żart. Już miała wychodzić, gdy kątem oka dostrzegła coś dziwnego w rogu. Duże kartonowe pudło, przykryte starym kocem. Podeszła bliżej i zsunęła materiał. W środku znajdowały się rzeczy. Damska torebka, buty na wysokim obcasie, opakowanie po drogich perfumach. Magda znała te przedmioty. Należały do Wiktorii, narzeczonej Kuby.
Ziemia zadrżała jej pod stopami. Co to wszystko miało znaczyć? Dlaczego rzeczy Wiktorii były w garażu jej męża? Magda wyjęła torebkę i otworzyła ją. W środku znajdował się portfel, kosmetyczka, klucze i zdjęcia. Magda sięgnęła po fotografię i zaczęła je przeglądać. Na zdjęciach byli Łukasz i Wiktoria. Obejmowali się, całowali, trzymali za ręce. Spędzali razem wakacje w jakimś południowym mieście. Wyglądali na zakochanych. Magda poczuła, jak cały świat wali się wokół niej. Zdrada, kłamstwo, oszustwo. Wszystko, w co wierzyła, okazało się fałszem. Zaczęła dalej grzebać w pudle. Na samym dnie leżała teczka z dokumentami. Otworzyła ją, to była korespondencja między Łukaszem a Wiktorią. Magda zaczęła czytać. Kochanie, tak się cieszę, że jesteś przy mnie. Dziękuję, że mnie wspierasz. Wiem, że postępuję źle, ale nie potrafię bez ciebie żyć. Jesteś moim światem. Wyjdę za Kubę dla przyszłości. Wiesz, że to nie potrwa długo. Kiedy już zostanę jego żoną, będziemy mogli być razem. Odejdziesz od Magiedy, a my będziemy szczęśliwi. Magda nie mogła uwierzyć własnym oczom. Wiktoria planowała wyjść za jej brata tylko po to, żeby później go zostawić dla Łukasza. Oboje ich oszukiwali. Jej brat. Jej mąż. Całą rodzinę. W środku Magiedy narastała fala gniewu. Chciała krzyczeć, płakać, zniszczyć wszystko, co miała pod ręką, ale zamiast tego stała nieruchomo, patrząc na zdjęcia i listy. Wiedziała, że musi coś zrobić. Nie mogła pozwolić im zniszczyć życia Kuby. Nie mogła pozwolić im pozostać bezkarnymi. Magda wyjęła telefon i zrobiła zdjęcia wszystkich dowodów, torebki, butów, fotografii, listów. Wiedziała, że to będzie bolesne, ale musiała powiedzieć Kubie prawdę. Musiała działać ostrożnie. Gdyby Łukasz dowiedział się, że była w garażu, mógłby zniszczyć dowody lub wymyślić jakieś kłamstwo. Po sfotografowaniu wszystkiego, Magda starannie odłożyła rzeczy na miejsce. Starała się niczego nie dotykać, żeby nie zostawić odcisków palców. Wyłączyła światło i wyszła z garażu. W jej głowie panował chaos. Nie wiedziała, co robić. Jechać na ślub i udawać, że nic się nie stało? Czy powiedzieć Kubie prawdę od razu? Wiedziała, że ślub to nie czas i miejsce na takie rozmowy. Wszyscy będą się bawić, świętować. To nieodpowiedni moment na wyznania o zdradzie i kłamstwach. Postanowiła zadzwonić do Kuby i poprosić go o spotkanie. Musiała porozmawiać z nim na osobności. Musiała pokazać mu zdjęcia i wiadomości. Musiała go przekonać, że Wiktoria go oszukuje.
Magda wyjęła telefon i wybrała numer brata. Sygnał ciągnął się w nieskończoność. W końcu usłyszała głos. Cześć, Magda. Coś się stało? Czemu cię jeszcze nie ma? Kuba, musimy porozmawiać. To bardzo ważne, odpowiedziała Magda, starając się mówić spokojnie. Co się dzieje? Mów, nie mogę przez telefon. To zbyt osobiste. Spotkajmy się, teraz? Przecież mam ślub. Oburzył się Kuba. Wiem, ale to dotyczy Wiktorii, powiedziała Magda, nie zdradzając emocji. Po chwili ciszy Kuba westchnął i powiedział. Dobrze. Gdzie się spotkamy? Za pół godziny przy tylnym wejściu do restauracji, zaproponowała. Okej. Będę tam. Magda odetchnęła. Najtrudniejsze dopiero przed nią. Musiała powiedzieć bratu o zdradzie jego narzeczonej. Wiedziała, że to będzie strasznie trudne. Kuba bardzo kochał Wiktorię. Marzył o szczęśliwym małżeństwie. Ale nie mogła pozwolić mu popełnić tego błędu. Musiała go chronić. Wsiadła do samochodu i ruszyła w stronę restauracji. Całą drogę układała w głowie słowa. Nie chciała go zranić, ale nie mogła też ukrywać prawdy. Musiała znaleźć właściwy ton. Podjeżdżając, zobaczyła Kubę stojącego przy wejściu. Wyglądał na zdenerwowanego i zaniepokojonego. Magda zaparkowała i wysiadła z auta. Co się dzieje, Magda? Czemu jesteś taka poważna? Zapytał. Magda bez słowa wyjęła z torebki zdjęcia i listy i podała je bratu. Zobacz sam. Musisz poznać prawdę. Kuba spojrzał na zdjęcia. Na początku uśmiechał się, jakby myślał, że to żart. Ale jego twarz szybko stężała. Przerzucał kolejne kartki, nie dowierzając. Gdy dotarł do listów, z jego twarzy zniknęły wszelkie emocje. Co to jest? Wyszeptał. Magda milczała, obserwując jego reakcję. Widziała, jak gaśnie w jego oczach blask, jak błędnie, jak jego ręce zaczynają drżeć. Kuba przeczytał wszystko do końca. Potem podniósł wzrok i spojrzał na siostrę. W jego oczach pojawiły się łzy. To niemożliwe. To jakaś pomyłka, chciałabym, żeby to była pomyłka, Kuba. Ale to prawda. Widziałam to wszystko w garażu Łukasza. Kuba znów spojrzał na zdjęcia, jakby widział je pierwszy raz. Dlaczego? Dlaczego ona to zrobiła?
Magda podeszła do niego i przytuliła go. Wiem, że boli. Ale musisz być silny. Musisz zaakceptować prawdę i iść dalej. Kuba odsunął się i otarł łzy. Co ja mam teraz zrobić? Ślub za godzinę. Goście już są, musisz go odwołać, powiedziała Magda. Nie możesz poślubić kobiety, która cię nie kocha i która cię oszukuje. Kuba zamyślił się. Wiedział, że Magda ma rację. Ale ciężko mu było się z tym pogodzić. Marzył o tym ślubie. Czekał na ten dzień. Nie wiem, jak to zrobię. Co powiem gościom? Pomogę ci, odpowiedziała Magda. Zrobimy to razem. Wzięła go za rękę. Chodź. Musimy zakończyć ten teatr. Decyzja była bolesna, ale patrząc w oczy siostry, Kuba zrozumiał, że nie ma innego wyjścia. Nie można zaczynać życia od kłamstwa. Kuba podszedł do Wiktorii. Kubuś, kochanie, tak się denerwuję, zaczęła mówić z troską w głosie. Wiktoria, ślubu nie będzie, powiedział, starając się mówić spokojnie. Zapadła cisza. Co? Co ty mówisz? Żartujesz, prawda? Wiem wszystko, Wiktoria. Wiem o tobie i Łukaszu. Widziałem wasze listy, zdjęcia. W jej głosie pojawiła się panika. To kłamstwo. To nieprawda. Kto ci to powiedział? To nie ma znaczenia. Ważne, że znam prawdę. I nie zamierzam poślubić kobiety, która mnie oszukuje. Jak śmiesz? Jak możesz odwołać ślub? Wiesz, co zrobiłeś? Wiem, że próbowałaś mnie oszukać, odpowiedział spokojnie Kuba. I nie pozwolę ci na to, to wszystko jej wina. Krzyknęła Wiktoria, wskazując palcem na Magdę. Zawsze mi zazdrościłaś. Ty to wszystko ukartowałaś. Nie mów głupstw, Wiktoria, odpowiedziała spokojnie Magda. Chciałam tylko ochronić mojego brata. Ochronić? Ty po prostu chciałaś zniszczyć moje szczęście. Twoje szczęście zbudowane było na kłamstwie, odparła Magda. Wiktoria aż zaniemówiła z wściekłości. Podniosła rękę, jakby chciała uderzyć Magdę, ale Kuba ją powstrzymał, łapiąc za nadgarstek. Odejdź, Wiktoria, powiedział stanowczo. I nigdy więcej nie pojawiaj się w moim życiu. Wiktoria wyrwała się z jego uścisku i, rzucając im wściekłe spojrzenie, wybiegła z restauracji. Kuba opadł ciężko na krzesło. Co teraz będzie? Szepnął. Niedługo po odwołaniu ślubu Łukasz, jakby coś przeczuwał, podszedł do Magdy. Magda? Zapytał zaniepokojonym tonem. Co tu się dzieje? Dlaczego Kuba odwołał ślub?
Magda wzięła głęboki oddech i odpowiedziała twardo, bez cienia zawahania. Bo wie prawdę, Łukasz. Wie o tobie i Wiktorii. Łukasz oniemiał. Magda widziała, jak z każdą sekundą narasta w nim panika. Co? Co ty mówisz? Wyjąkał w końcu. To nie ma już znaczenia, ucięła. Ważne, że to koniec. Kuba nie poślubi twojej kochanki, powiedziałaś mu wszystko? W jego głosie słychać było gniew i desperację. Celowo wszystko zniszczyłaś? Uratowałam go i siebie przed błędem, Łukasz, odpowiedziała chłodno. To ty wszystko zniszczyłeś swoim zdradzeniem. Pożałujesz tego. Nigdy ci tego nie wybaczę. Wykrzyczał i wybiegł. Magda westchnęła ciężko. Wiedziała, że Łukasz tego tak nie zostawi. Będzie się mścił. Ale już się nie bała. Nie była już tą naiwną, ufającą kobietą, którą była kiedyś. Zdrada uczyniła ją silniejszą. Wkrótce po tej rozmowie Łukasz wyprowadził się z domu. Spakował swoje rzeczy i bez słowa odjechał w nieznanym kierunku. Magda go nie zatrzymała. Wiedziała, że ich małżeństwo się skończyło. Umarło w momencie, gdy znalazła czerwoną torebkę w garażu. W pustym mieszkaniu zapanowała cisza. Magda usiadła na kanapie i zamknęła oczy. Bolało ją wszystko. Było jej przykro i strasznie. Ale wiedziała, że musi iść dalej. Musi zacząć nowe życie. Kolejne dni minęły jak we śnie. Magda zajęła się formalnościami rozwodowymi, spotykała się z prawnikiem, próbując dojść do siebie po wszystkim. Było jej ciężko, ale trzymała się dla Kuby. Wiedziała, że jemu też nie było łatwo. Pewnego wieczoru Kuba odwiedził ją w domu. Był blady i zmęczony, ale w jego oczach błyszczał nowy ogień. Dziękuję ci, Magda, powiedział, obejmując ją. Uratowałaś mnie. Nie wiem, co bym zrobił bez ciebie. Zawsze będę przy tobie, Kubusiu, odpowiedziała. Przejdziemy przez to razem, wiem. Już zacząłem myśleć o przyszłości. Chcę założyć własny biznes. Marzyłem o tym od dawna. To świetny pomysł, Kuba, wsparła go Magda. Wierzę, że ci się uda. Tego wieczoru długo rozmawiali. Snuli plany, wspominali przeszłość. Przeszli przez piekło, ale przetrwali. Stali się silniejsi. Zrozumieli, że najważniejsze w życiu to rodzina i wsparcie bliskich. Magda złożyła pozew o rozwód, a cała procedura przebiegła zaskakująco sprawnie. Brak intercyzy zadziałał na jej korzyść, majątek zgromadzony przez lata małżeństwa został podzielony porówno. Mieszkanie, samochód, wszystko na pół. Łukasz nie protestował, jakby chciał jak najszybciej odciąć się od przeszłości, którą sam zniszczył.
Magda nie czuła radości z wygranej, raczej ulgę. Koszmar wreszcie dobiegał końca. Pewnego wieczoru, gdy pakowała rzeczy w garażu, szykując się do przeprowadzki, zadzwonił nieznany numer. Już miała odrzucić połączenie, ale coś ją powstrzymało. Odebrała. Magda? To Andrzej. Imię wydało jej się znajome. Andrzej? Przepraszam, nie kojarzę. Pracowałem z Łukaszem w jednej firmie. Pamięta pani, jak była pani u niego w biurze? Magda przypomniała sobie. Andrzej był jednym z tych cichych pracowników, którzy zawsze trzymali się z boku. Widziała go parę razy, ale nigdy nie rozmawiali. Tak, już kojarzę. Coś się stało? Chciałem tylko pani powiedzieć. Wiem, kto wysłał pani tę anonimową wiadomość przed ślubem Kuby. Magdzie zabrakło tchu. Pan wie kto? To byłem ja, odpowiedział Andrzej. Zamilkła, próbując przetrawić tę informację. Ale dlaczego? Zdołała w końcu zapytać. W jego głosie dało się wyczuć gorycz. Wiktoria próbowała mnie uwieść. Była bardzo ambitna. Chciała wykorzystać mnie, żeby wspiąć się wyżej w firmie. Gdy dowiedziałem się o jej romansie z Łukaszem i o planach względem Kuby, nie mogłem tego znieść. Dlaczego nie powiedział pan tego od razu? Zapytała Magda. Bałem się, że mi nie uwierzycie. Że będą konsekwencje. Anonimowa wiadomość wydawała się najbezpieczniejsza. Magda zrozumiała. Strach potrafi sparaliżować. Ale dzięki tej jednej wiadomości wszystko się zmieniło. Dziękuję, Andrzeju. Dziękuję za prawdę. Nie wiem, co bym zrobiła bez tej wiadomości. Chciałem tylko sprawiedliwości. Widziałem, jak Łukasz panią zdradza, jak Wiktoria oszukuje Kubę. Nie mogłem patrzeć na to z boku. Rozmowa z Andrzejem zmieniła wszystko w świadomości Magdy. Jej ratunek przyszedł nie tylko z własnej intuicji i odwagi, ale też z niespodziewanego źródła, cichego sojusznika, który miał własne motywy. Poczuła, że nie była sama w tej walce. Po tej rozmowie Magda poczuła napływ nowej siły. Wiedziała, że nie chce już żyć przeszłością. Miała dość bólu, rozczarowania i żalu. Przyszedł czas, by iść dalej. Zacząć nowe życie, pełne nadziei i możliwości. Sprzedała swoją część mieszkania i kupiła nieduże lokum w nowej dzielnicy, z dala od miejsc, które przypominały jej o przeszłości. Zrezygnowała z pracy i znalazła nową, bardziej inspirującą i rozwojową.
Kuba również powoli dochodził do siebie. Znalazł nową pracę, zainteresował się fotografią, zaczął podróżować. Często dzwonił do Magdy, dzielił się swoimi przeżyciami, wspierał ją. Ich więź stała się jeszcze silniejsza po tym wszystkim, co przeszli. Pewnego dnia Magda przypadkiem spotkała Łukasza na ulicy. Był wychudzony, postarzały. Gdy ją zobaczył, spuścił wzrok i próbował przejść obok, ale ona go zatrzymała. Łukasz, poczekaj. Odwrócił się niechętnie. W jego oczach było widać skruchę. Magda, chciałem przeprosić za wszystko. Magda spojrzała na niego bez gniewu. Wybaczyła mu, nie dla niego, ale dla siebie. Żeby móc iść dalej, nie dźwigając ciężaru przeszłości. Wybaczam ci, Łukasz. I życzę ci wszystkiego dobrego. I odeszła swoją drogą. Magda wracała do spokojnego życia. Ale była już inną kobietą, silniejszą, mądrzejszą, bardziej świadomą. Zrozumiała, że zdrada to nie koniec świata, lecz początek nowego etapu. Etapu, w którym to ona decyduje o sobie. Nauczyła się ufać sobie, cenić bliskich i nie bać się zmian. Wiedziała, że przed nią jeszcze wiele pięknych i nieznanych rzeczy i była na nie gotowa. Jeśli spodobała Ci się ta opowieść, zasubskrybuj nasz kanał, zostaw łapkę w górę i napisz w komentarzu, co o niej myślisz.